Cześć. A dzisiaj chciałem Wam pokazać w praktyce i w teorii, tak, jak działa takie oto proste dosyć narzędzie, które ma na celu umożliwienie otwarcia zamków bocznie nawiercanych. No, warunek jest taki, że tutaj ten profil klucza i, i tego tutaj, można powiedzieć, takiego bumping keya musi być no, podobny, musi, musi to wejść w zamek. Hmm. Dlaczego mówię bumping keya? Ponieważ jest to urządzenie, które działa na zasadzie właśnie, na tej właśnie zasadzie, <laughs> już się powtarzał. Można porównać się do bumping keya, trochę do rejkowania, no ale raking i bumping jest podobny. Bumping key to polega na tym zabawa, że wkładamy klucz, który jest najczęściej odpowiednio wycięty, powiedzmy jakoś tam równo, taki zębaty. Wkładamy do zamka, no musi pasować, tak? Nie otwierać zamek, ale pasować profil musi do niego. Tutaj na przykład możemy owinąć sobie jakimiś recepturkami, gumkami, żeby on sprężynował i wkładając go, próbujemy przekręcić, a jednocześnie uderzamy tutaj młotkiem i on nam pracuje w ten sposób i jak te piny się ustawią, to się przekręci. Bardzo podobne to jest w zasadzie do, do, do rejkowania. No, rejkowanie tak samo, tylko tyle, że do rejkowania potrzebny jest napinacz jeszcze. Po prostu wkładamy mm, wytrych i czeszemy. Próbując yy, po tych pinach coś tam czeszemy, grabiemy, nie wiem, grabimy i próbujemy ustawić. Dobra, to tyle tak z teorii. To oczywiście są zamki na klucz yy, taki klasyczny. <clears throat> Tego typu, o, tak wygląda klucz klasyczny. Natomiast tutaj atakujemy zamki bocznie nawiercane. I o ile, o ile, o tyle. Mm. Jak to jeszcze tutaj, to narzędzie akurat taką ma regulację, może, może, może pokażę, jak to działa, tak? Wkładamy sobie w, w zamek, uderzamy w tą część dłonią najlepiej chyba. Natomiast tym próbujemy przekręcić owy, ową wkładkę. Mm. Mamy, mamy możliwość regulacji odrobiny tego, tego zamka, to możemy sobie wysuwać trochę to, powiedzmy, pióro, które nam pracuje, bądź je chować w zależności od y, potrzeb. I tutaj też skok możemy, y, czyli to uderzenie, o, jego, jego jakby długość skoku możemy też jakoś tam sobie regulować. Dobra. Spróbujmy więc, <clears throat> dość teorii, zaatakować zamek firmy <clears throat> Delta, który właśnie wczoraj bodajże prezentowałem.
Od razu mówię, ta metoda nie działa na zamki, przynajmniej no, nie działa w jakimś tam powtarzalnym, sensownym, z, z, z sensowną i powtarzalną skutecznością na zamki, które są zabezpieczone przed takimi yy, atakami poprzez jakieś sporządzenie pinów yy, aktywnych, aktywnych, nie aktywnych, tylko pinów yy, zabezpieczających, tak? Jakieś wysokie hantelki, jakieś inne cudeńka, skutecznie nam to uniemożliwiają, no praktycznie. Chociaż raz mi się udało tak wysoce, yy, raz czy dwa razy w życiu wysoce zabezpieczony zamek otworzyć yy, rejkiem, rejkowaniem, tak sobie testowo, ale, ale nie, nie zdarza się to często i nie jest to, to raczej był przypadek niż jakieś tak powtarzalność. Dobra, nie paplam dłużej. Wkładamy sobie nasze urządzenie i ono teraz sobie pracuje w tym zamku. Dochodzi do końca. Czekajcie, tu wezmę tak tą moją <laughs> podstaweczkę troszkę z tyłu. Co ja będę robił? Będę tymi palcami próbował obrócić wkładkę, natomiast tutaj będę uderzał. Uderzyć trzeba dosyć silnie, dosyć mocno. I cóż, trzymajcie kciuk, kciuk, kciuki. Hmm. Wiecie, może za mały mam skok albo coś. Trochę sobie to wydłużę. Czy skrócę, żeby mi troszkę mocniej pracowało. Dobra. Dobra. O, dobra. <laughs> Mamy to. Zobaczcie. Trochę tam poprawiłem i w tym momencie mamy wkładkę otworzoną. Spróbujmy to zrobić. Widzicie, kręci się. Po prostu spróbuję ją teraz zamknąć. Dobra, widzicie? Wszystko skoczyło. Spróbuję sprawę powtórzyć. No, teraz jak zwykle też tutaj. Nie jest to metoda. O, dobra, jakoś super. <clears throat> Wymagająca wyczucia, tyle co trochę szczęścia. No ale już skoro drugi raz mi się udało w ciągu tam tych, nie wiem, parunastu sekund, może paru dziesięciu wkładkę otworzyć, to może zajrzyj, zajrzyjmy do niej, czy ona faktycznie nie ma żadnych y, elementów zabezpieczających. Weźmiemy moją podkładeczkę.
I cóż, spróbujemy sobie ten zamek wyciągnąć. Tego nie wyjmiemy. Tak samo jak klucza nie wyjmiemy w zamku, który jest, który jest no, w środku, tak? Jak, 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 jak będziemy, byśmy... A teraz patrz, a, to może zadziała? Nie, nie zadziała, bo byśmy musieli wypchnąć ten element. Tak samo jak klucz jest tylko przykręcony, nie wysuniemy go z zamka, tak samo tego urządzenia teraz, teraz nie wyjmiemy. Więc musimy zamek zdekompozytować. I zobaczymy, czy faktycznie nie ma tam żadnych pinów zabezpieczających, czy może coś jest tylko. Mimo, mimo, mimo tych pinów to zadziałało. Co do pikowania możemy oczywiście, tu z drugiej strony wkładka jest dobra, więc jak będziecie bardzo, bardzo chcieli zobaczyć pikowanie, to, to spikujemy ją. Nie sądzę, żeby tu był jakikolwiek problem. No ale już nie chwalę dnia przed zachodem, nieraz się tutaj, może nie tutaj, ale nieraz już mi się noga podwinęła. Teraz na przykład <laughs> w zdjęciu tej Omegi. Dobra. Już ją mamy. Dobra, zaczepiłem. Mam ją, no, zdjęta. Teraz powinnam to pięknie wszystko wyjść. Niech zobaczy supiny. Yy, oczywiście te ze sprężynek to mi wypadną teraz do środka, ale tych bym nie chciał pogubić od razu. Dobra. Zostawmy na razie. A tymczasem możemy sobie o, zobaczyć jak to, o co chodzi z tym naszym uderzaniem. Zresztą, czekajcie, czekajcie, bo to nie wypadło, nie, nie, to nie, nie wypadł żaden pin, tylko przecież mógł też wypaść, że to jest za krótkie. Yy, dobra. To jest pin, yy, nie, nie key pin, tylko ten taki driver pin. Połóżmy go. To jest jakaś przedłużka, sprzęgło, bo nie, sprzęgło to nie, ale. No i cóż, zobaczcie, jak to działa. Trzeba ustawić wszystko pięknie w linii. Jak uderzam tym urządzeniem, to te wszystkie piny mi podskakują. Ten chyba najgorzej pierwszy, więc dlatego chyba musiałem bardzo mocno to <laughs> pierdyknąć. Oho, gubię, gubię się, dobra. I one powypadały. Dobra, mam, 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 wszystko mam. To na pewno wiecie, to już bez tych dwóch pinów, no klucz, klucz to pięknie wszystko ustawia na równo. Już wyglądamy dalej, nie przedłużam, bo chciałem tak trochę pokazać.
Come on. Dobra. O, mamy wszystko pięknie, pięknie równo. I to urządzenie po prostu jak napinamy i, i nim uderzamy, to wyłapuje po prostu ten momencik, że te piny są, one wskakując, no, trafiają na opór taki i luz jest w miejscu tego właśnie linii podziału, sharing line, i wtedy nam to zaskoczy. Dobra. Więc mamy piny dość proste. Tutaj jest bardzo prosto i mamy te piny ze środka. Podejrzewam, że też nie będą jakieś trudne. Zobaczmy, co tutaj się działo. Jeszcze nie wszystko wyszło. Zajrzyjmy. Normal pin. Normal, w sensie normalny. Zwyczajny. Zwyczajny. Kolejny zwyczajny. Hmm. I albo zgubiłem gdzieś jednego jeszcze. Chyba tak. Czekajcie. Musiał mi gdzieś y, jeden <clears throat> pin uciec, ponieważ nie mam pary. Sprężynek jest sześć i pinów, key pinów jest sześć, a tutaj gdzieś zajrzę pod może. O, właśnie, jest, jest, jest. Gdzieś tutaj. Przepraszam. Uleciał. Więc zwyczajne piny. I yy, kiedyś już spotkałem się z opinią, że ludzie kupują zamki bocznie nawiercane właśnie dlatego, że one nie mają, yy, nie da się ich zaatakować yy, takim bumping key albo, albo rejkiem. Tymczasem da się i, i są też klucze takie właśnie uderzeniowe do tych zamków. Są, są, jak widzicie, narzędzia, które to symulują. Nie widziałem z kolei narzędzia tego typu do zwykłych zamków. Niewykluczone, że jest. I tyle, no. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to to właśnie, powtarzam ciągle, żeby te zamki były odrobinę z wyższej półki. I z wyższej półki, kurczę, nie cenowej nawet, bo ten chyba kosztował, jeżeli dobrze pamiętam, o, mam tutaj fakturę, czterdzieści trzy złotówki netto, pięćdziesiąt trzy złote brutto. Hmm. Za pięćdziesiąt trzy złote brutto można spokojnie kupić zamek, który będzie odporny na tego typu metody. Tylko trzeba by tam poszukać czegoś takiego jak anti-pick na nim, napisu, że producent się chwalił. Na ogół ci producenci nie kłamią, tak? Czyli to nie jest tak, że oni, oni piszą cuda, a później ta wkładka się jakby nie, nie, nieadekwatna jest. No pewnie, pewnie, pewnie jakaś część ich oszukuje, Czy nie mówię producentów, tam gdzieś tam ludzie jacyś potrafią oszukać, albo coś się, coś się przemknie, jakiś błąd, tak, na opakowaniu, ale generalnie wkładka jakaś testowana nie powinna w tak prosty sposób, tak krótko, w krótkim czasie dać się otworzyć taką metodą, tak? Taką metodą, można powiedzieć, trochę może nie januszową, ale, ale nie wymagającą żadnej umiejętności i wiedzy. Wystarczy tylko um, umieć trzymać to napięte, a tu nawalać ręką i co jakiś czas luzować. W zasadzie co, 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 co ruch trzeba luzować. Jak nam się zblokuje, no to musimy poluzować, odskoczy i znowu napinamy. Mocniej, mniej kombinujemy. Dosyć szybko, widzieliście, można to zamek otworzyć. Dobra, tym narzędziem. Nie przedłużam. Dziękuję Wam bardzo za materiał, o, za oglądanie materiału. I cóż, no, trzymajcie się. Grzegorzu, bo zapomniałem wspomnieć, wkładka, którą tu oglądacie, była prezentowana wczoraj bodajże, bądź przedwczoraj. Wczoraj. I yy, chyba, że wrzucę po dwunastej, będzie przedwczoraj. I cóż, dzięki wielkie za podesłanie. Konstrukcja dosyć mało wymagająca. Zresztą spikujemy już gdzieś tam przy okazji może innej, innej <laughs> prezentacji innej, bo podejrzewam, że to pójdzie szybko. Dobra, nie przedłużam, trzymajcie się. Chciałem dzisiaj skupić się głównie na, na tym oto narzędziu, nie na żadnym pikowaniu. I cóż, mam nadzieję, że mi się udało. Cześć. Oczywiście zapomniałem wspomnieć o najważniejszym, że profili takich, których można, które, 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 które są wykorzystywane do tego tutaj próby bumpingu zamków bocznie nawiercanych, no jest cała, cała pewnie masa. Ja mam trzy sztuki, z każdy wyposażony jakby w cały, cały jakby mechanizm. Natomiast jest, jest taki do, tak, do pinów na środku, jest, jest do pinów z prawej, z lewej i, i pewnie cała masa innych. Z tego, co kiedyś widziałem, to była taka paczuszka, gdzie ten mechanizm był jeden, natomiast wymienne były, no zobaczmy, te, te elementy, można powiedzieć, to właśnie bumping key, te, te, te sztyfty, ale tutaj nie, tutaj jest jeden, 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 jeden jakby kawałek zespolony. Czy można by wymieniać ten, ten element pewnie, tu patrzę w kamerze, więc no cały ten, w zasadzie cały ten element mógłbym włożyć, <laughs> poprzekładać sobie. Konstrukcja, jak mówiłem, dość prosta, po prostu sprężyna tu jest i tyle, no. Więc podejrzewam, że na chińskich portalach w zależności od zapotrzebowania <laughs> jest tego cała, cała gama. Dobra, tyle. I oczywiście, tu, nie mówię, to nie jest złoty środek, to, to działa raczej na, tak jak gdzieś tam próbowałem tego testować na paru innych zamkach, to mi się nie udawało. Działa to na jakiejś tam grupie prostych konstrukcji. Dobra, to tyle. Już na pewno cześć.